Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. I znowu jestem w tłumie, idąc za Tobą, Jezu. Bezwiednie wracają do mnie obrazy ze spotkania z Tobą. Skraj Twojej szaty w mojej dłoni, pewność, że jestem zdrowa i wdzięczność po brzegi serca, żeś mi to uczynił, kobiecie cierpiącej na krwotok. Ale dzisiaj jest inaczej. Idę za Tobą z bólem w sercu, bo cierpisz, a ja nie mogę nic zrobić. I znów szata, a raczej chusta na Twoim obliczu, by ulżyć Tobie choć trochę. I odważna kobieta, święta Weronika, która wie, że Bogu pomaga. I znów wdzięczność w sercu za każdy okruch miłości, który nadzieję daje na lepszy świat i niesie zdrowie duszy. Święta Weronika przytula do serca chustę, jak ja Twoją dłoń, dziękując, że wejrzałeś na głos mojego cierpiącego życia i przyniosłeś ukojenie.